Dobry. Pozdrawiam wszystkie koleżanki i kolegów, wszystkich fajnych ludzi. O tych zakłamanych i naiwnych, no wiadomo, w ten sam sposób co zawsze. Tam się widziałem, że co niektórzy martwili po jednej i po drugiej stronie barykady. Co u mnie? Można by powiedzieć, że zajebiście, ale chuja tam jest zajebiście. Nie nagrywałem, bo tam YouTube to kurwa taka typowa odskocznia i jak wchodzi coś zajebiście ważnego, no to się wiadomo, ja zawsze koncentruję na tym, co najważniejsze w życiu, czego się nie da kupić za pieniądze. No ale powiem wam, że wyrósł nam nowy problem. To nie chodzi tam kurwa o klaunów, tylko o coś, co kurwa tam jeszcze głębiej sięga. A mianowicie tych kurwa nierządników z nierządu. Chciałem się zapytać, komu się podoba kurwa to, co oni nam wszystkim gotują. Pierdoli się o ekologii, zatruli kurwa całą Odrę. Oczywiście winny się nie znajdzie kurwa, nie? Jak warszawiak trochę tam szamba wpuścił, kurwa, to była zadyma jak chuj. Tutaj wiadomo, kurwa, kto ścieki wpuszczał i zatruwał, kurwa, od dłuższego czasu. No to jest cisza i palenie gupa, kurwa. Druga rzecz. Jak wam się podoba, kurwa, odbieranie praw, kurwa, z dnia na dzień i wpierdalanie coraz to nowych ograniczeń, kurwa, pod pretekstem ekologii? No wiadomo, że są to takie, kurwa, istoty, co łykają wszystko jak świnia gnojówę, ale no ja pierdolę, ludzie, no po to chyba macie, kurwa, mózgownicę, żeby ich używać, nie? No niektórzy mają tylko po to, żeby wielbić, kurwa, zakłamanie, jak tych, kurwa, tatka i synka, kurwa, tęczowych pajaców. No ale słuchajcie, kurwa, elektryczne samochody. Tyle o nich pierdolą, jakie to one są zdrowe, kurwa, cudowne, idealne. Tylko powiedzcie, kurwa, pierwsza rzecz, czym one są zasilane? No prądem. Skąd my, kurwa, mamy prąd? Z paliw kopalnych, tak? Bo czystej energii jako tako, kurwa, o ile dobrze wiem, to my nie posiadamy, albo w jakimś tam znikomym stopniu. Dwa. Gadają cały czas, kurwa, o blackoutach. Ale każą wam wymieniać, kurwa, fury na elektryczne. A czym wy będziecie, kurwa, chomikami, kurwa, napędzać w kołowrotku? Trzy. Jaki zasięg mają elektryki? <laughs> Ze znajomą wczoraj rozmawiałem, jej kumpel ma Teslę, nie? Kurwa, to nieraz lawetą go odbierali.
Znaczy, co kurwa to jest? To jest żenada. Następne kurwa, co próbują wprowadzić, kurwa. Świat bezgotówkowy. Czyli totalna kontrola. No i kurwa temat najważniejszy, nie? Dla kogo kurwa ten rząd kurwa nierządników pracuje? No wiadomo, że to kurwa shity przez rzet. Ale zobaczcie, co oni zrobili, kurwa. Mówili wam, że trzeba pomagać, trzeba pomagać. No okej, na początku trzeba było pomóc. A co teraz, kurwa, się dzieje z upadlińcami, kurwa, w naszym kraju? Przecież my jesteśmy chyba, kurwa, przykładem pierwszego, kurwa, kraju na świecie, gdzie obywatel jest, kurwa, traktowany gorzej, kurwa, jak napływowi. Bo jeszcze komuś, kurwa, do śmiechu? No trzeba pomóc? Ja pierdolę, pamiętam ile lat zbierałem nakrętki, kurwa, na chore dzieci, bo przecież, kurwa, nierządnicy na, na te dzieci nie mają pieniędzy. Ale, kurwa, na wypłaty żółto-niebieskim, kurwa, kredyty zaciągają. Słuchajcie, pierwszy raz chyba, kurwa, użyję tego zjebanego, kurwa, dupa do tego, żeby, kurwa, sobie samemu pomóc. I nie tylko sobie. A jak będziecie mieli, kurwa, namiary na kogoś, to chce zrobić porządek, to bardzo chętnie dołączę. Tylko nie będą to, kurwa, jakieś pokojowe manifestacje, jazda ciągnikiem, kurwa, po pasach i wkurwianie pieszych i innych uczestników ruchu, bo ci mają na to wyjebane, kurwa. Takimi <laughs> działaniami to tylko, kurwa, naród podburza się przeciwko sobie. No po prostu trzeba iść tam, gdzie się psuje, kurwa, i odciąć ten, kurwa, parszywy łeb, nie? Żeby reszta ryby nie zgniła. A ja uważam, że przydałaby się, kurwa, tutaj chyba nowa krew. A ci, co próbują z kabaretem moim ulubionym wystartować, kurwa, to nawet im ograniczają, <laughs> kurwa, zasięgi jak mogą, nie chcą zarejestrować tej nowej partii, nie? Co ciekawe, kurwa, mówienie prawdy w tym kraju często się przypłaca życiem. No Lepper i paru innych. Zobaczcie, że kurwa te ograniczenia tak naprawdę, kurwa, nie mają nic wspólnego z dobrem ludzi. Tylko, kurwa, z czyjąś korzyścią, kurwa. Ale wiecie, co jest, kurwa, najsmutniejsze w tym?
Większość społeczeństwa jest jak myszy. A wiecie, dlaczego myszy giną w pułapce? Bo kurwa nie rozumieją, dlaczego ser jest za darmo. No i teraz wszechobecne rozdawnictwo. Kurwa, czego to prowadzi, że kraj, który ma zapasów węgla kurwa na dwieście lat, nagle nie ma węgla, a sprowadza się jakieś kurwa odpady z zagrabanicy. Od znajomych słyszałem, że tym się kurwa palić nie da. Dlaczego kurwa nasze firmy mają ograniczony dostęp do drzewa, a kurwa drzewo się wywozi? Dlaczego kurwa tańsze nawozy szły kurwa przez upadlinę? Węgiel, drewno. Oj Boże, to można by jeszcze kurwa wymieniać w nieskończoność. Wy się tam pytacie, co z klaunem. Klauna to kurwa, z jego tatkę to z liścia człowiek poskłada, kurwa. Rozdepcze jak wrzoda i pójdzie się dalej, nie? A to chyba mamy trochę poważniejszy problem. No i mam nadzieję, że kurwa troszkę się pozbiera tych ludzi, co będą mieli chęć. Wiem, że, wiem, że jest ich coraz więcej. Tylko póki co kurwa sporo siedzi cicho. Ale... Bo wypadałoby kurwa zrobić coś, żeby skończyć kurwa to, co się tutaj dzieje. I zacząć żyć. Bo nie wiem jak wy, ale ja wolę kurwa zginąć walcząc za coś, co uważam za słuszne, niż kurwa dać sobie po ogniwie kurwa skracać łańcuch, żeby kurwa zdechnąć w niewoli. Całe życie pod prąd to kurwa co, teraz to zmienię? I się poddam. Ludziska, życzę tylko wszystkim, żebyście się pobudzili i zaczęli coś robić, a nie tylko głupio pierdolić, bo za chwilę będzie za późno. Także teoretycznie u mnie wszystko kurwa spoko, zajebiście, pięknie, z drobnymi wyjątkami. A tak naprawdę to kurwa, przecież to się już tu siedzieć w tym kraju kurwa nie chce. Ale z drugiej strony słuchajcie, jeżeli się kurwa we łbie zagnieździły kurwa shity, no to chyba lepiej odciąć kurwa łeb i zastąpić go kurwa czymś lepszym, niż kurwa spierdalać z tego kraju. Pozdro ludziska i do następnego. Nie wiem kiedy nagram, bo kurwa przez to wszystko to mi chęć do nagrywania odeszła, bo to już kurwa frajdy nie sprawia. No ale wypadałoby zacząć robić. Najlepszego.